Dobry wieczór, witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu 12. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Rakowem Częstochowa. Jest z nami trener Cracovii, Luka Elsner. Witam, trenerze. I proszę o komentarz do spotkania, a potem pytania.
Well, I'm very happy. Maybe it's the moment where I'm the most proud of the boys of the team, because the attitude was really, really great. And from that positive attitude, we were able to, I think, dominate the game and win with everything under control. So yeah, I'm very happy, very proud, and I think that our fans deserved that attitude. And together we were able to create and yet again a great night in our stadium.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi i to chyba taki mecz, w którym jesteśmy najbardziej dumni z naszej drużyny, bo pokazaliśmy super charakter i nastawienie do tego meczu. Dominowaliśmy ten mecz i mieliśmy go pod kontrolą przez całe spotkanie. I na pewno cieszymy się z tego, że wróciliśmy do tej takiej gry naszej i daliśmy dzisiaj zwycięstwo naszym kibicom u nas.
I think the key element was the capacity to recover the balls. We were very aggressive on everything that we had on the defensive part, and we were very fast in countering. I think both of our goals come from almost from our box, and this is a quality we will need every game. But yeah, I think everybody was wondering and asking themselves where is Cracovia going. I think that today the answer was strong.
Kluczem w tym meczu było to, żebyśmy wygrywali pojedynki w defensywie i obie bramki padły z tego, że odebraliśmy piłkę pod naszym polem karnym i cieszymy się z tego, że wróciliśmy do tego, co prezentowaliśmy wcześniej. Każdy się przed tym meczem zastanawiał, gdzie Cracovia zmierza i chyba ten mecz dał jasną odpowiedź.
Bardzo dziękuję. W takim razie proszę teraz o pytania. Tradycyjnie o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Krzysztof Kała, Przegląd Sportowy. Ja do tej właśnie ostatniej myśli pana nawiązałem. Chciałem nawiązać, jak mówi pan, że już wszyscy wiedzą, dokąd zmierza Cracovia, bo Cracovia zagrała w tym sezonie 4 mecze z drużynami, które grają w fazie ligowej Ligi Konferencji. 3 z tych meczów wygrała w sposób absolutnie przekonujący. W czwartym praktycznie prowadziła i do czerwonej kartki toczyła bardzo wyrównany pojedynek z Jagiellonią. Chciałem zapytać, czy to oznacza, że Cracovia w tym momencie jest już zespołem, który mógłby grać w fazie ligowej Ligi Konferencji i z takim samym powodzeniem jak inne polskie drużyny.
You think that you are teams that are in Conference League and is it But I think it's clear that we have the capacity to compete with everybody in the Ekstraklasa, <clears throat> but it's also clear that we need to improve our capacity to win and dominate the games with teams that are in the standings under us, lower than us. And I think that if we want to be that kind of team who tomorrow or after tomorrow can dream about Europe, you need to be a complete team that is able to win on every ground. And we have yet to prove that. So I'm hoping that this evening will give us clear direction to the idea that on every game, every game deserves our best, and that we need to prove.
Na pewno ten mecz pokazał, że jesteśmy w stanie i te mecze pokazał, że jesteśmy w stanie rywalizować z każdą drużyną w Ekstraklasie, ale musimy to też potwierdzać w tych meczach z drużynami, które są notowane niżej w tabeli niż my. I na pewno chcemy do tego dążyć, bo żeby grać na takim poziomie, to trzeba prezentować równą formę i do każdego meczu podchodzić z takim samym nastawieniem i taką samą determinacją. I jeszcze musimy to udowodnić, że tak jest, ale ten mecz pokazuje też kierunek, w którym zmierzamy.
Jeszcze, trenerze, drugie pytanie o Austriaka Kameriego, który jako jedyny z tych, którzy byli na meczach kadry, nie było go dzisiaj w szerokiej kadrze. On w tym pierwszym meczu tylko 45 minut zagrał w reprezentacji, w drugim go nie było też. Czy on ma kontuzję, czy są jakieś inne powody jego nieobecności? Dziękuję.
Yes, he has an injury. He fell on the shoulder and he dislocated a bit. So we are looking at 2 or 3 weeks of rest and progressive return to play.
Tak, Dion w meczu reprezentacji doznał kontuzji barku, delikatnego zwichnięcia, więc potrzebujemy tak 2-3 tygodni, żeby wrócił do rywalizacji.
Dzień dobry, trenerze, Mateusz Kaleta, Ruch Kraków. Chciałem zapytać o Michała Rakoczego. Dzisiaj zagrał pierwszy raz w tym sezonie. Czy mógłby pan powiedzieć o tej drodze, jaką on przeszedł, żeby w tej 12. kolejce wystąpić? No bo wiemy, że był kontuzjowany, że ta rywalizacja na jego pozycji jest bardzo duża. Co takiego sprawiło, że dzisiaj zdecydował się go pan wpuścić na boisko?
Yeah, he was injured and he has a lot of concurrence and competition on the position. What brought him to look, as I always said, I try to work on merit, and I think that Raki from the last weeks of work deserved a chance to prove himself and show himself. And now he got that chance, and I think he entered with good energy, and this is what we needed in that moment. So I'm proud of his performance, like I'm proud of really the whole team, and the energy from the bench was strong. So keep up the good work, and I hope that all of our players will be that motivated all the time to bring what the team needs and help Cracovia win.
W procesie treningowym skupiamy się na faktach i na takim podejściu merytorycznym. Michał w tych ostatnich kilku, kilkunastu tygodniach bardzo ciężko pracował i zapracował sobie na to, żeby dostać szansę i zagrał dobry mecz, dał dobrą zmianę, dobrą energię, wniósł na boisko po wejściu z ławki, tak jak cała nasza drużyna i wszyscy zawodnicy, którzy weszli na boisko, więc można tylko pochwalić to, jaki Michał miał nastawienie do rywalizacji, do tego, żeby wrócić na boisko i liczymy, że będziemy to podtrzymywać w następnych tygodniach.
Dzień dobry, panie trenerze. Rafał Nowak, TerazPasy. Gratuluję zwycięstwa.
Thank you.
Nie dość, że Cracovia wygrała mecz, to jeszcze była w opinii wszystkich obserwatorów lepszą drużyną. To jest wyjątkowa sztuka. Gdybym chciał pana zmusić do tego, żeby pan powiedział coś złego na temat postawy drużyny w tym meczu, to co by to było?
If I have to something that was not good about the game, what would that be?
I think the first 10 minutes can be looked at not logical, because it was not the way we prepared the game, and it was not the way we wanted to target some spots and some space on the game. And if I had to look back at it and do it over again, we would make different 10 first minutes. But then we corrected, we got back to what we planned to do, and I think that from that on it went well.
Pierwsze 10 minut były trochę takie nielogiczne z naszej strony, bo to nie było to, co przygotowaliśmy na ten mecz, nie realizowaliśmy tych założeń, ale potem to skorygowaliśmy i już wypełnialiśmy te założenia, więc jeżeli coś trzeba by wybrać, to te pierwsze 10 minut.
Ale to jest oczywiście szukanie dziury w całym, bo wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Natomiast chciałem zapytać o ten szykujący się drugi mecz z Rakowem. W najbliższym czasie Cracovia w Pucharze Polski zagra w Częstochowie. Jest takie polskie powiedzenie, że nic dwa razy się nie zdarza. Co trzeba zrobić, żeby zdarzyło się po raz drugi?
So what is the saying in Poland?
Nothing happens twice.
<laughs> Okay. Well, it's going to be a different game in Częstochowa because it's a cup game between two league games, so it's going to be specific and it's direct elimination. So for sure we will have to work on a new approach. But if we play with the heart and the passion that we use today, I think that we don't need to be afraid of any challenge anywhere we go. So let's try to put this Polish saying out the window and try to do something about it differently.
Na pewno to będzie inny mecz i pomiędzy meczami ligowymi też wiadomo, specyfika pucharu jest taka, że się odpada, jak się przegra, więc na pewno będzie trochę inne podejście do tego meczu. Ale jeżeli włożymy tyle serca i zaangażowania na boisku, tak jak włożyliśmy dzisiaj, to wszystko jest możliwe i wszystko się może zdarzyć, więc chcemy te polskie powiedzenie wyrzucić przez okno i wygrać w Częstochowie.
To wszystkie pytania? Bardzo dziękuję. To teraz jeszcze kilka słów ode mnie, pewnie będzie mi trudno. Chciałam Wam bardzo podziękować, bo jednak się nie uda. Cracovia, dziękuję. Dobranoc.
I would like to thank you for your work, your very professional work and a very big passion for the club and for the team. So in the name of everybody who worked with you, we want to thank you.
It was a pleasure.
Dziękuję.
Thank you. Dziękuję Państwu, dziękuję Wam, dziennikarze, już poza kamerą. Było mi z Wami naprawdę cudownie.